Wróbel. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, niezależnie od tego, jak bardzo koalicja rządząca by nie zaklinała rzeczywistości, to jednak twarde dane są takie, jak te, które podał G U S, czyli siedemset tysięcy głodnych dzieci w Polsce w dwa tysiące czternastym roku, a UNICEF mówi wręcz o milionie. Szczerze powiedziawszy, to jest wstyd dla Polski, że w dwudziestym pierwszym wieku my mamy do czynienia jeszcze z tak potężnym problemem głodu i to wśród dzieci, młodzieży i osób starszych, a więc tych, którzy najbardziej tej pomocy potrzebują. Więc powstaje oczywiście pytanie o kryterium, to kryterium dochodowe, bo z informacji, które ja uzyskałam, no wynika, że nie wszystkie jednak osoby potrzebujące po-, pomocy tę pomoc otrzymują ze względu na niskie kryterium dochodowe. I pojawia się problem barier biurokratycznych. Zbyt długi jest okres działania niektórych ośrodków pomocy społecznej. Czy rząd w ogóle monitoruje ten problem? Dziękuję.
Proszę. Głos ma.